Dobra. Siemanko widzowie. W dzisiejszym odcinku na kanale. Kurde, gdzie ty leci? Dobra. Dzisiaj <laughs> mamy Only Snajperka Challenge. Dzisiaj mówię to już 40. raz, bo nagrywam ten odcinek już 5 razy. Choć inni youtuberzy.
No to tak jak ja. Siemano, oczywiście z kubanowikgames też jest Rolex, czyli ja. Yeah.
Powiedz, jakie bronie są dozwolone?
Tylko only snajperka. Challenge.
Pożygałem ściany.
O, i to jest coś dla mnie. Ja lubię takie only snajpery, bo... A, snajpera dostał!
Czy ty jesteś jakiś pojebany chujem? O, też! Też snajpera.
O, bo widać, że nagrywam to już setny raz. No, ale w każdym razie po tylu latach.
Ta, setny raz. Jak niektórzy youtuberzy nagrywają godzinne odcinki 500 razy.
Nie musisz tego mówić. Tak jak ty.
Przydałaby się taka mityczna snajperka.
No, to ja chciałem jechać na market, ale nie.
Nie. O nie.
Już dinozaur się odezwał. No, już
Nie.
No i dinuś taki.
O, granatnik, ale nie mogę go podnieść.
On, tylko on i snajpera.
Dobra, biorę bandaż na wszelki.
Wystarczy. No, ja mam tylko na tarczę.
No kurde, legendarny granatnik, no kurde, przydałby się. No kurde, bo to szkoda, że granatnik nie jest do rotacji, kurde. Przydałoby się.
Nie, jest jeden! Jest jeden!
Wiem.
Egzotyczny.
Ten egzotyczny, no. Możesz nim latać i... Ale to jest niby only snajperka challenge, co nie?
I to jest chyba najlepszy egzotyk.
Ale...
No, ale to jest do rotacji, więc moglibyśmy, ale skąd wziąć kryptokiszona? I to jest najlepszy egzotyk i każdy na niego leci, więc...
No kurde, przecież na safe tylko only snajperką to chyba nie pójdziemy, co nie?
A może moglibyśmy zrobić tak, że wziąć pałkę i bossów bić pałką i też snajperą, a ludzi tylko... Nie, dobra, ale może.
Ty...
Ale pałka jedynie do rotacji. Najlepiej. A ja tutaj szukam sen.
Gdzie tu widziałem torebkę przez tego.
A, bo ty masz standard.
Ale chustwo.
S Sub-Zero.
Dobra, lecę do góry. O my!
O kurwa. Ja bym na bossku. Ja bym na bossku.
Ja zaraz komuś dam heada moją snajpereczką.
Ja ciągle mam te snajpy.
Dobra, Rolex, proszę mi tu powiedzieć, jakbyś zachęcił widza do subskrybowania kanału?
Oczywiście tylko Sigmy <clears throat> subskrybują kanał Kubanowikgames i Rolex Podłoga 0897. No. To jest oczywiste.
Dobra, ty coś mówisz, ja pokazuję idealną emotkę do tego.
Jaką młotkę?
Ja tu mam emotki.
Poczekaj.
Kurde, jakby ty mówiłeś, jak ty już jak ty mówiłeś, zachęcałeś do subskrybowania, to ja wyciągnąłem emotkę, wiesz tą. Jak zakładasz okulary sobie na łeb.
Mhm.
Swoimi palcami, jak się zakładają okulary.
Swoimi brudnymi paluchami zboczonymi.
Tak, jesteś zboczony. <laughs> A ten kibelek gdzie się teleportuje?
Dobra. Ale nie wiem, albo gdzie, bo ja nie pamiętam, ja już dawno nie.
Prawda?
Ja na to miejscu już, no pamiętam te...
O, druga snajperka, biorę.
A, no tamta bardzo rzadka. Dlaczego ja nie wziąłem? Miałbym double pompę snajperkami. Robił.
Nie możesz przecież używać dwóch snajp naraz, co? Gdzie to mnie gówno przeteleportowało?
No.
Łukasz!
Nie mów, że nie mogę.
Ej, na beczkach pisał Łukasz. Dobra, wezmę to, na razie nie mam apteczek.
Tylko mnie co jedne coś denerwuje. Jedne.
Kurde, pałka się przyda do rotacji.
Potrzebna mi jeszcze jedna snajpa.
Ja mam dwie snajperki. Patrzcie.
Bo tamta moja, ja jestem taki głupi
Ja ci ją podniosłem, potem ci ją oddam, potem ci ją zabiorę, potem się posram. Widzisz? Fajny kolega, co nie?
No. Dobra, ja tylko czekam na drugą snajperę.
Hu! Ała, ale hu.
Chyba dają mi snajperę. Nie wiem.
A nic nie dać. Dobra, w sumie.
Ta miejscowa już jest zajęta przez...
Jest! Wreszcie jakaś rotacja! Wreszcie jakaś rotacja!
Ja mam ciągle rotację, ale ja chcę snajpę.
Tu, ej, dobra, ej, jestem mądry. Jedna snajperka jest na bardzo daleko, wiesz, z tym okienkiem, a druga jest na blisko.
Wiem, a druga będzie na blisko. A strefa.
I dobra.
Mało bije.
Karabin napastnik, kurde, taki dobry, ale dobra. Pałeczka. Wyrzucam jedną snajperkę.
Ty jesteś w strefie?
Pałeczka.
Tak, ty jesteś w strefie.
Byłem w strefie. Ale przynajmniej mam samochód i mogę ich rozjeżdżać, hehelna.
Dobra, się. A jest potrzebna druga snajpa.
Idealnie strefa się przy mnie za duża się.
No. O dawaj, leć!
Nie obrabowali tutaj.
Nieś! O!
O, wybija mnie.
Nie, jednak obrabowali.
Wreszcie. Po tylu latach mnie wybił.
Kurde. Aby kryptokiszon mi wyleciał, no i by miał mityczną.
No ale pewnie już ktoś wziął mi tylko.
To leci.
A ja mam gości, no to super.
Lecę!
Only sniper challenge.
Kogo mam rozjechać?
Szczerze to ja uwielbiam.
Przepraszam.
Yes, yes, yes I do. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
O, patrz, typa mam.
Poczekaj, poczekaj. Ale trzy sniper.
Dobra, trochę go porozjeżdżam, co nie?
Czekaj, idę do ciebie, idę do ciebie.
Troszkę, o, leży. Przyjechałem go i leży. To jest drugi jego kolega. Dwóch kolegów. O, to kurde z teammate'em nie chodzi.
Gdzie? Tak jak my.
Dostał. Kurde, też dostałem.
Gdzie ta strefa? No widzę, widzę, idę.
To nie jest teraz ważne. Kurde, patrz jak typ.
Idę jestem. Ale nie graj, że on będzie miał mityczną stronę.
Leży. Leży. Dobra, leżą dwa.
Ja nie widzę, ja nie widzę. Aha, tam.
Jakie ity tu mają. Fajnie.
Kulka wyśle.
Chodziło mi o słabe. Kurde, trochę mi dał.
Jakie słabe.
Midasek mi dał, ale dobra, uleczy się fontanną złota.
A niby się sprzy... Dobra, biorę to. Biorę fontannę złota.
Dobra, mój mały teammate.
Do rotacji.
Siadaj, gdzie jedziemy?
Lekko do strefy i... No wtedy miałem po tyle killi. O kurde, ja nienawidzę gości.
Ja teraz mam 3 kile, co nie?
No a ja 0. A w tamtym meczu ty miałeś 0, a ja miałem 6. No. Dobra, to tak.
Epicka snajpa, epicka snajpa. Wiesz, że to auto jest tak zniszczone, kurde.
Czekaj, banda.
Nie, lecę sobie na tą wieżę.
Epicką snajpę to ja mam.
Ja to lutuję, ja chcę epicką snajpę.
A chcę zwykłą, bardzo rzadką.
Dobra, bierz auto, ja lecę na typa. Albo dobra.
<clears throat> Gdzie typ?
Tam typ, tam typ.
Okej, lecę tam.
Ja <laughs> ale wleciałem.
Z daleka.
Gdzie typo? Gdzie typo? Dobra, rotacja.
On myśli o niebieskich migdałach.
84.
190, 198 headshotami.
Ja mu dałem 84, więc daj mi.
A ja 198.
Ej, masz jakieś troszeczkę ammo do snajpy, tak dwa przynajmniej.
A ile masz?
Bo mam 17, a ty?
A ja.
Ty masz 50, tak?
Ajajaj, to no troszkę inaczej.
Tam jest lepszy samochód. Od razu mówię.
Może troszkę więcej. <laughs>
20.
Powiedziałem, że więcej niż 50.
No to 50.
Więcej niż 50 to jest 50. Hej, Jakub IQ. <laughs>
No to czekaj, no bo maksimum możesz mieć ammo 51, no to 51.
Więcej niż... Takie... Może mieć 53.
Dobra, tu masz samochód. Tym będziemy jeździć.
Aleluja. <clears throat> Snajper.
Nie ma snajpy. Ej, dawaj, dawaj bank robimy.
Mam drugą snajpereczkę.
Nie masz psychy.
10 ammo.
Nie mamy psychy robić bank z samymi snajpami. No weź, ludzie to chcą.
Ja bym zrobił.
Ludzie to chcą.
Zrób. Ja też patrzę. <laughs>
Ludzie chcą takie rzeczy oglądać.
Oto rób! Ja ci mówię, a ty głuchy taki. Ludzie chcą, no to proszę, robimy. Ludzie chcą! No dobra, róbmy, ludzie chcą!
Dobra, lasera biorę.
<laughs>
Laserem, wiesz. Dawaj strażników będziesz.
Ja mam epicką snajper.
Będziesz strażników jechał.
Ja bym wolał dwie snajpery. Nie chcę ci nic mówić, ale medalioniarze obok nas. Ty rób ten, bo ja idę muszę żyć.
No tak, no.
Ile masz medów?
Ła.
Od kogo?
A ty sobie uciekasz, ja mam robić banka, ty sobie uciekasz, no super.
No bo ja ci nie powiedziałem, że idę robić bank, bo tutaj są medalioniarze. Chodź tu.
Każe mi robić bank, jeszcze sobie ucieka.
Nie każę, ty powiedziałeś, ludzie to lubią. No to skoro lubią...
No ludzie to chcą robić banka, nie.
No dobra.
Dobra, lecimy na medalioniarze, proszę.
Dobra, ludzie chcą, to robimy.
Będziesz się bawić z medalion. No chodź tu.
No ale ja idę po prostu tutaj koło sklepu będę. Będę tu czaił na nich.
No to nie idę na medalioniarze, widzicie? Rolex jest...
Ale ja idę! O, stój! Chłopie.
Ja teraz chcę się uleczyć.
Chłopie no. Ale medalioniarze tu idą, jak chcesz.
Chodź, wsiadaj, bo ja lecimy strefę.
Ale mieliśmy walczyć. No i uciekł, ale cwaniak.
No bo strefa pełna. No robię to, co ty ze mną bank. No tam typa rozjadę go.
Ej, 88 dostał.
Ja tu typa obkrążam.
Ej, bije go strefa.
88, medalioniarza powaliłem.
Ale typ miał i ty. Tylko weź, żebyś nie fejkował na odcinku. Dobra, wsiadaj.
Iść po medalion.
Siadaj.
Ja się muszę uleczyć.
Coś, bo typ ucieka.
Tam jest gość.
Typek ucieka.
Ej, powaliłem gościa. Ej, dostałem trochę. Tylko chcę tyle powiedzieć.
To który to? Który chce dostać?
Ta,
Ej, dobra, bo typ mnie nie widzi. Dobra, dostał 84.
99.
Jadę po lód. Albo ja nie mam opony.
Ach.
No bo typie ja nie mam opony. Już wziąłeś Jack Niggersy? Taki lód.
Ja mam 0.
Mityczny mamut.
Ale nie wolno mamutów, only snajperka.
Ale mówię, że mityczny mamut.
Debil. Only snajperka!
Na, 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 na.
A jak ja miałem... O, dzięki, <laughs> nie no. Nie biorę. A on ma fajny lód.
Czekaj, tu laser wyrzucę, bo już nie jesteśmy na banku.
A teammate miał medalion. 88. On ma białą. To on jest jakiś głupi. Że tak szczerze.
No, bardzo.
Z celownikiem. On patrzy. No i leży, nie dla psa kiełbasy.
Mój mały koroniarzu. O, apteczko.
Nie, no są koroniarze tam. Medalion i ja chcę ci go dać. Chciałam po niego iść. I on ma mityczną snajperkę, ale nie. Czy ty masz mamuta, Weku?
Nie?
Masz.
Nie mam. Ja chciałem go tylko weź, bo jak ludzie tu przyjdą i wezmą go, czekaj, tylko wyrzucę tutaj.
Pokaż. Może to skąd za boksu go czy coś.
Dobra, wyrzucam. Czekaj, to się uleczę.
O, ale... Ej!
Nie wziąłeś.
Ej! Ej, popsuło się.
Dobra, chcę się uleczyć. No.
Ej, to się popsuło.
No weź, bo chcę lecieć. Stawiaj go, lecimy.
Nie da się, bo ja mam 300 pingu i go nie mogę. Czekaj.
To daj, to ja go wezmę.
Za 6 sekund.
No chłopie, ja chcę go wziąć. Kurde, czekaj, bo nie wyrzuciło mnie, co nie?
Ci No, tak jak nie.
Chodź tu, duszek, muszę cię jeszcze raz wziąć, bo żeś mi dziś uciekł. No co? No bo to jest drzewo i nie wyrzuci mnie. O dobra, lecę. Masz typa jakiegoś? Dobra, rotacja.
Ja muszę się wyciszyć chyba.
Kto chce dostać w łeb moją snajperą?
Dory.
Do re mi.
Rotacja?
Ja już się za stęskniłem.
Rotacja?
Nie no, ja nienawidzę szkoły. Gościu, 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 idę, idę.
Dobra, leżą. Masz? Bo już nie mam, już mi się bigi kończą, no. Rudy się ożenił. No. Dobra, duszek. Dobra, biorę ducha. O, fontanna złota. Przynajmniej to mam. Ale po co mi pokazujesz jakieś granatniki, jak i tak nie możemy ich brać? Rudy się żeni. Młody się ożeni. Co? <laughs> Młody nie ożenisz się, co nie? Z jakąś babiarą. Nigerską. O, dzięki za naboje, ale już mam 53 i nie mogę ich wziąć. Młody, znaczy ten, Rolex, odzywaj się, bo nie chcę, żebyś się nie odzywał. Ja się rotacjuję. Rotation, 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 rotation. Bigger trigger rotation. Janusz, a ty. O! Oh man, ale fajnie. Jeszcze Rolex o tym nie wie. Szaman.
Musiałam się wyciszyć, ale goście są.
Widzę, widzę. Nie wiem trafić w typa.
I to jakiś medalion. Dobra, idę tu do ciebie. Chodź na górę, tam na te. No te zębiska. No. Nie wiem, jak tam się to nazywa. Ej, zostaliśmy my i oni.
Przyszedł głowę pewnie.
Bo to nie ma takiego zasięgu nasza snajpa. Nawet chyba mityczna takiego nie ma. Czy egzotyczna. Nasza snajpa to jest jedyna taka broń. Dobra, a ja weszłem na górę. Tutaj raczej.
Oła.
Nie umieram, spokojnie.
Tak, tutaj jest launchpad.
Fontanna złota i uciekam. Jeszcze dobra pałka, jeszcze pałka.
Launchpad. Ciu. I tak boczkiem lecę.
Czy my jesteśmy uratowani? Nie, jesteśmy wygrzani.
Nie, ale lecę bokiem do strefy.
Ty, kroki mam, kroki mam.
Ja lecę bokiem do strefy.
Ja też muszę lecieć, bo chłopie mam kroki.
Ja high granda, high granda. Dawaj high granda przejmujemy. High ground, high ground.
Bo chłop we mnie ten trafia. Dostałem trochę tarczy.
High granda, high granda zrób. Jak poleci tu do mnie, to high granda zdobędziemy i będzie nam łatwiej dawać snajper.
Dobra, ja tu muszę się uleczyć pod mostem, ja szybko pod mostem muszę. Dobra, tu lecę do tego domku. Może coś fajnego mi... Chłop leci do ciebie. Bo ty się budujesz. Lekomat, dobra. Kroki jeszcze.
Ej, high granda. Ej, ja nie mam high granda niestety.
Ja będę.
Ja byłem w totalnej dupie na początku.
Uciekaj, chłopie. Uciekaj. Bo przy mnie jest typ. A my jesteśmy niedaleko siebie. Snajperka. Mój cel. Mój cel. Nie zawiedź mnie. Panie Boże, chcę trafić w cel.
Mój cel w życiu.
Czyli w tego typa, który jest tam u góry pewnie.
Cel do... Bo jest, ja go widzę znowu. Ale ej, ja mam milion IQ. Zjadę sobie. Ej, chodź tu do mnie.
Gdzie są? Oni się nie...
Ale to jednak było debilne. 5 HP.
Nie zostawiaj mnie. Chłopie, nie zostawiaj mnie. Przegramy.
High granda, high granda.
Jest top 4.
No my i oni tylko. Co ci mówię?
Czym się leczysz?
Mnie sami. Wszystko co mam. I bidzie.
Kurde, bo ja za bardzo nie mam leczenia, bo nie umiem znaleźć.
I bidzie.
Drzewo, co mnie blokujesz.
Ja idę do krzaka.
Please, znajdź jakąś apteczkę czy coś.
Ej, ja jestem w strefie.
Bo troszkę dostałem od typa.
Ej, gościu chyba też jest w strefie.
Od typa.
Chodź tu.
Dobra, rotacja, rotacja, szybko pałka. Tu nie ma nic. Nie wolno tańczyć, to zatańczę.
Ej, gościu przeszukuje krzaki.
84.
Ej, mam mojego. Mój przeszukuje krzaki.
A ja chłopowi dałem 84, jak patrzył się na ciebie. O Jezu, Jezu.
Co się stało?
Nieważne. To sobie podnieś.
Od wysokości?
Podnieś mnie.
Ale gdzie ty jesteś?
Tutaj niedaleko.
Ała, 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 gościu, gościu.
No chłopie, leć, podniesiesz mnie, będzie super.
Ale mój gościu mnie widzi.
No i przegrana.
Ej, mój spadł.
Chłopie. Jak ty... Ludzie NPC ci już mnie nawet szybciej podnoszą niż ty mnie.
On ci bije.
On mi dał tarczę tylko. Jak zwykle.
Dwóch jest. Nade mną.
Przegrana. A on taki it super. No.
Może wygramy.
Co? Co za typ?
Skąd? Skąd? Który?
Z góry jakiś.
Ale dwóch jest u góry.
Ej. Chłopie, ja jeden dałem 84, chyba typ się uleczył.
On spada.
Nie wiem co. No on leci po moje ity. Ale leci po moje ity i jeszcze do strefy, która jest teraz bardzo mała.
To nie jest mała, jak mi nie znika, to będzie mała.
Chłopie, dla mnie to jest mała strefa.
Będzie zerowa strefa.
Dobra, dobrze robisz. Jakiś jest dwóch rozstrzał. Jeszcze minigunem jakiś.
No co?
No co za typ?
Co to robi?
Weź, metalem buduj. No nie wal 4, bo masz śmierć.
To jest jakiś Rafa, kurde.
No mówiłem.
Ej, ja miałem laga! Nic nie widziałem! Użyłem...
Czekasz, aż coś powiem? No to powiem ci tyle. Nieważne, że przegrana, ale przynajmniej nagraliśmy odcinek. Narka, widzowie.
No. Widzowie, ale i tak dobrze.
Przynajmniej, nieważne, że wygraliśmy, nieważne, że przegraliśmy.
I tak, only snajperka, ponad 10 kili i oczywiście drugie miejsce.
Zachęcam do subskrybowania i lajkowania filmów. Opłaci wam się, bo kurde, ja dla was takie rzeczy chcę robić.
No bo może za niedługo będą gifty. Może, może. Jak się odblokuje coś na kanale kubanowikgames, może będą gifciki. Jak będzie miał ponad 500 subów.
No właśnie. Jak będę już zarabiał, co nie? Z kanału będę zarabiał.
No to będzie wysyłał wam gifty jakieś.
No to już może wam jakieś prezenciki zrobię.
Z Fortnite'a będzie dodawał wszystkich do znajomych. No już dodaję, ale będzie wysyłał gifty ponad z 20 zł.
Będę robił gifciki.
A może nawet czasem z 200.
A może zrobimy tak. Jak będę miał już swój... Bo zamknij się. Jak będę miał już swój kod w sklepie, to temu, kto użyje mojego kodu, rozdaję 1000 fałdolców.
Ale kod twórcy musisz mieć przynajmniej przez rok w sklepie.
Grubo.
Dopiero będzie można. I trzeba oczywiście się przypominać, że masz kod twórcy w komentarzach i do tego napisać swój ten, no.
Nick.
No, nick. No i będą gifciki wysyłane. Ja też się może dołożę. Pewnie tak.
Dołącz się. I będziesz miał gifcika. Albo w ogóle zasubskrybowanie. Ja już wam mówię, takie rzeczy mam już przygotowane dla was. Już mam nawet, już mam w pamięci losowanie.
No. No będzie pewnie.
Że będziecie się dodawać na koło.
Będzie wybieranych 5 najbardziej subowanych, komentowanych i co lajkują filmy i udostępniają osobom. Będzie wybierana szczęśliwa siódemka. I z tych siedmiu będzie losowanie.
No dobra, już przypominam wam, jakie będą fajne rzeczy. Na 200 subów mamy Q&A. Zadawajcie pytania pod postami, które możecie za niedługo stworzyć, jak już będziemy mieli prawie 200 subów. Na 500 subów
I będą też może live'y dzienne.
Na 500 subów robię odcinek pod po prostu komentarz, który będzie miał najwięcej lajków.
To o tym będzie odcinek.
Tak. Dobrze mówisz? Na 750 subów będzie koło fortuny, gdzie będę losował dla was jakieś fajne rzeczy. A na 1000 jeszcze nie wiem, co może być, ale może się coś wymyśli z Rolexem.
No, to się wymyśli. No, ale jak będzie 100 tysięcy, to mówię, że każdy dostanie gifta, co najmniej z sklepu, dostanie albo skina, albo emotka.
Dobra.
To będzie, jak będzie 100 tysięcy, to tylko mówię.
Oczywiście z kodem będę rozdawał fajne skiny czy coś, jakieś gifty.
Ale to nie będzie każdy, może z 1000 osób, ale wtedy, ale nie 100 tysięcy, bo to będzie za dużo.
No.
No my nie jesteśmy Mr.
Będę robił na postach.
Beastem, nie?
Będziecie się zgłaszać, na postach będę robił takie losowanie jak...
No, ale najbardziej lajkowane, musicie lajkować wszystkie filmy i shortsy, oglądać i udostępniać.
Ta. Dobra. Odcinek trwa już 27 minut, więc dobry czas, żeby go skończyć.
O, i jeszcze jedno przypomnienie. Możecie sobie wziąć w bank PKO i tam możecie robić różne... Chyba to.
Nie kliknąłem się coś, czego nie chciałem kliknąć.
Okay. <laughs> Do tego nie było.
Tego nie było, to się wytnie.
Wytnie się.
Dobra. Gadaj to, co chciałeś i kończymy.
No, że bank PKO wymyślił sobie taką tą, że możecie wziąć udział. Mapka się nazywa, bierzecie w ten, gdzie się wpisuje bank PKO.
O kurwa. No to chyba po banku, poczekajcie. Czy już to się skończyło?
I skąd to wiesz? Od szamana FN.
O i innych tych. No, teraz wam pokażę, to bank PKO.
Też o tym wiem.
Możecie sobie Rafę pooglądać, czy
Szamana obejrzeć.
tego za krzaka, szamana. I on tam mówi o tym wszystkim. Wchodźcie na nasz ich kanał.
Ach.
No to już był na dziś koniec raczej.
Na dziś koniec. Może coś jeszcze dzisiaj nagramy.
No, może.
Pewnie odcinek o 17 dzisiaj, bo jest 16:20, kiedy to nagrywam.
Co?
Dobra. Tyle to trwa. Trzeba skończyć tego odcinasa, chłopie. Taki długi. Bigger nigga.
No, długi jak pyton taki hot dog.
Muszę się nauczyć, muszę w moim programie do nagrywania sobie włączyć, pod którym klawiszem mam pauzowanie filmu nagrywania.
Pyton.
To będą takie filmy fajne. Dobra, kończymy to. Pożegnaj się.
Papatki widzowie.
Może w kolejnych odcinkach się pojawi.
No.
Nara.
Dobra.
Też chcę motkę zatańczyć.